Wielkie biało-niebieskie rozpoczęcie roku. Uczniowie i nauczyciele Szkół Mistrzostwa Sportowego Akademii Igloopol Dębica przywitali szkołę. Wraz z rodzicami i zaproszonymi gośćmi zebrali się w Domu Kultury Mors.
Zaczynamy kolejny rok szkolny, to już będzie czwarty rok szkolny, no dla nas taki dosyć ważny, ponieważ rocznik dwa tysiące szósty będzie zdawał maturę, będzie to pierwsza matura, więc tutaj będziemy chcieli zrobić wszystko, staramy się zapewnić uczniom takie warunki, żeby jak najwięcej osób zdało tą maturę. W tym roku już zamyka się nam cykl edukacyjny, w naszym liceum będzie funkcjonowało cztery klasy i w tym roku do naszej szkoły będzie uczęszczało stu dwudziestu uczniów.
Kolejny rok, duże sukcesy Szkoły Podstawowej Mistrzostwa Sportowego. Należy się cieszyć z rozwoju młodzieży, dzieci osiągają to, co założyli sobie, czy to w pływaniu, czy w piłce nożnej. I to jest najlepsze.
To był wielki dzień, szczególnie dla pierwszoklasistów. dwudziestu sześciu uczniów w obecności wszystkich złożyło uroczyste ślubowanie.
Oczywiście samych sukcesów, nie tylko sportowych, ale i naukowe. To są, to jest bardzo ważne połączenie, bo kiedyś usłyszałam, że na przykład piłkarz nie wystarczy, że jest wysportowany, musi być bardzo inteligentny.
Samych sukcesów przede wszystkim, przede wszystkim, żeby miały kontuzje, sukcesów i sportowych, i sukcesów w edukacji, w szkole i przede wszystkim tego im życzę.
Szkoły Mistrzostwa Sportowego L K S Igloopol Dębica to Szkoła Podstawowa Mistrzostwa Sportowego S M S, Liceum Ogólnokształcące Mistrzostwa Sportowego oraz Akademia Piłkarska Igloopol.